I ten, który zna realia obecnych czasów. Taki ktoś wystąpi przed Państwem już za chwilę na tej scenie. Przyszły prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Sławomir Mentzen!
Dzień dobry Państwu! Źle mi tu ustawili znowu. Panowie, to nie może tak wyglądać. Niech pan to tak ustawi, żebym mógł do tego mówić. Mam nadzieję. Słyszycie mnie Państwo? Ale was tu jest. Bardzo dziękuję każdemu z Państwa, że przy-, przyszliście. Nie wiem, jak do was mówić, bo jak będę mówił do was, to będę bokiem do tych e, Państwa. Postaram się jakoś dzielić tą e, uwagę. Bardzo Państwu dziękuję, że aż tyle was tutaj jest na spotkaniu, że postanowiliście to wczesne e, popołudnie poświęcić na spotkanie z nami. Jestem w tej trasie już wiele miesięcy. Mamy już prawie dwieście spotkań, prawie dwieście odwiedzonych miast i miasteczek w całej Polsce. I im dłużej po tej Polsce jeżdżę, im lepiej ją poznaję, bo w wielu miejscach jestem po raz pierwszy. Tym bardziej cieszę się, że mieszkam właśnie w Polsce, że jestem Polakiem. Po, po, tak wielu rzeczy ludzie nam na Zachodzie zazdroszczą. W Polsce jest pod tak wieloma rzeczami, pod tak wieloma względami naprawdę tak dobrze. Zazdroszczą nam naszego bezpieczeństwa, naszego spokoju. Polacy nie boją się wychodzić na spacer, do parku, na ulicę swojego miasta, niezależnie od godziny. Polacy nie boją się, że ktoś ich napadnie, obrabuje, nie boją się o swój portfel, swoje pieniądze. Chyba że jakiegoś polityka widzą albo urzędnika skarbowego, no to wtedy się boją, ale normalnie nie. Dlaczego? Bo w Polsce mieszkają przede wszystkim Polacy. I tak długo, jak długo to się nie zmieni, w Polsce będzie bezpiecznie. Polacy też jak mało kto świetnie rozumieją, że dobrobyt się bierze z pracy, z oszczędności, z przedsiębiorczości, nie z długu, nie z drukowania pieniędzy, nie z wypłacania zasiłków. Dlatego Polacy dużo i ciężko pracują i z tego też możemy być dumni. No może nie wszyscy, no bo politycy, zwłaszcza posłowie, to banda nierobów. Ten Trzaskowski to jest tak wybitny leń, żeby tylko leżał i pachniał. Natomiast normalni Polacy naprawdę dużo pracują i możemy być z tego dumni. Wiele rzeczy nam wyszło jako narodowi, naprawdę wiele. No ale niestety jedna rzecz to nam nie wyszła. Na jedną rzecz to mamy prawo narzekać. W jednej rzeczy nie jesteśmy dobrzy. W ogóle nie wyszli nam nasi politycy, nasze rządy, ludzie, którzy nas reprezentują, którzy zajmują się najważniejszymi obszarami naszego życia. No to nie możemy powiedzieć, że robią to dobrze. Za co się wezmą, to prawie zawsze nie działa. To prawie zawsze narzekamy, to prawie zawsze odbiega od naszych oczekiwań.
Ochrona zdrowia. No nie działa, każdy wie. Nie znam nikogo, kto jest zadowolony z tego, jak w Polsce działa ochrona zdrowia. Coraz dłużej, już kolejki w latach się liczą. Czekamy na wizytę u lekarza specjalisty, zamykane są kolejne oddziały szpitalne. I czy dwie główne partie, które się tym zajmują od dwudziestu lat, czy mają jakiś pomysł na zmianę tego systemu, bo ewidentnie ten system nie działa? Nie. Ostatnia zmiana, jaką propozycja, obietnica, którą pamiętam, to pani minister Leszczyna. Ona mówiła, że ona to zmieni jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. No i nie wyszło. A drugiego planu jak na razie nie wymyśliła. A gdy my mówimy, że trzeba zmienić ten system, że ma być jak w Niemczech, jak w Szwajcarii, to mówią, że się nie da. Co się nie da? W Niemczech się da, w Polsce się nie da, to oni nie potrafią, to ja wiem, ale nie, że się nie da. Jak się chce, to się da, tylko trzeba naprawdę chcieć, oni nie chcą, a my chcemy. Albo wymiar sprawiedliwości. Ile lat można czekać na wyrok? Ostatnio słyszałem o sprawie, która się toczy przed sądem w Wołominie. To Stanowski z Mazurkiem na swoim kanale o tym mówili. Toczy się przed sądem w Wołominie sprawa o podział majątku po rozwodzie. No i nie byłoby w tym nic spektakularnego, gdyby nie to, że sprawa się toczy od dwudziestego piątego marca dwa tysiące trzeciego roku. dwadzieścia dwa lata, żeby czekać na podział majątku, no to tylko w Polsce jest możliwe, gdzie indziej takie rzeczy tyle nie trwają. Potrafią gdzie indziej szybciej zamykać takie tematy, a nasi nie. Albo wojsko, nasza obronność. Przecież od trzech lat to powinien być temat numer jeden dla polityków, ich najważniejsze zajęcie. Upewnienie się, że mamy na tyle silną armię, że jesteśmy bezpieczni. No tak by się wydawało w teorii, a w praktyce? W praktyce tak nie jest. Nasi politycy, moi kontrkandydaci to codziennie mówią, że bezpieczeństwo jest najważniejsze, że oni to o bezpieczeństwie w kółko będą mówić, że zadbają o nasze bezpieczeństwo. Ale to oni rządzą od dwudziestu lat. I jak zadbali? Hołownia się odgraża, że jak już skończy płakać i otrze łzy, to wdepcze Putina w ziemię. A potem przychodzą do mnie żołnierze i mówią: panie Sławku, będzie problem z tym wgniataniem Putina w ziemię, bo my butów nie mamy. Mam go wdeptać na boso? Może by się nie udać. Nie mają też mundurów, śpiworów, podstawowego sprzętu. Nasze wojsko ma zapasów amunicji na pięć dni wojny. Co będzie szóstego dnia? Będziemy rzucać w Rosjan kamieniami? Jak Ewa Kopacz dinozaury? Tak to sobie wymyślili? Jak po trzech latach wojny ludzie za to odpowiedzialni mogli nie pomyśleć, że potrzebujemy broni i amunicji do obrony? Przez trzy lata nie wpadli na taki temat. Przez trzy lata w Polsce nie powstała ani jedna fabryka amunicji. Jak to w ogóle jest możliwe, żeby nie wpaść na taki pomysł? A wiecie, dlaczego nie powstała? Raz, że nie chcieli, nie pomyśleli, a dwa, że się nie dało. Wiele firm prywatnych, ale też spółki Skarbu Państwa chciały uruchomić produkcję amunicji i nie były w stanie. Mamy w Polsce ustawę o produkcji broni i amunicji, która w praktyce uniemożliwia produkcję broni i amunicji. Nawet K G H M się chciał produkować amunicję, spojrzeli w przepisy, jakie trzeba do-, zrobić Rzeczy, jakie papiery są potrzebne, zaświadczenia, poświadczenia, certyfikaty, koncesje, żeby móc produkować amunicję i uznali, że im to zajmie cztery lata na biurokrację, na formalności w trakcie, kiedy za naszą wschodnią granicą dzieje się wojna, w trakcie, kiedy polski premier, prezydent mówią, że trzeba się szykować, może za dwa lata nas zaatakują. To u nas cztery lata na biurokrację, na przepisy, na urzędników. Coś im się chyba w głowach poprzestawiało, jak można było ten system tak skonstruować. I to nie tak, że to wielkie zaskoczenie. My jako Konfederacja już w dwa tysiące dziewiętnastym roku przygotowaliśmy projekt ustawy liberalizującej pro-, prawo dotyczące produkcji broni i amunicji w Polsce, bo widzieliśmy ten problem sześć lat temu i nic z tym nie zrobili do tej pory. I teraz mówią, Tusk mówi tydzień temu, no, że trzeba będzie pomóc przedsiębiorcom produkować broń i amunicję. Nie, nie trzeba pomagać, wystarczy przestać przeszkadzać, wystarczy umożliwić taką produkcję w Polsce. Bo to nie jest tak, że Polacy żałują pieniędzy na obronność. Nasz budżet na to jest większy niż Turcja, niż Izrael. Wydajemy prawie tyle, co Korea Południowa. I ci mają silne armie, są bezpieczni, a my? A my mamy amunicji na pięć dni wojny. Gdzie się podziały te wszystkie pieniądze? Jakiś audyt trzeba zrobić. Co oni zrobili z naszymi pieniędzmi, że amunicji nie mamy? To jest zresztą dla naszych polityków częste, że nie szanują naszej pracy i naszych pieniędzy. My bardzo ciężko pracujemy, płacimy podatki z tego, co uda się zarobić i wtedy te pieniądze przejmują politycy i zaczynają wydawać na głupoty. Marnować pieniądze, kraść. Zobaczcie, jak oni wydają nasze pieniądze. Gdzie się nie ruszę, mi ludzie pokazują. W Częstochowie jakieś słupki odblaskowe za dziesięć tysięcy, które można było kupić za tysiąc. W Olsztynie mi pokazali taką scenę zbitą z desek, może trochę większa niż ta, za czterysta tysięcy złotych. Myślę, że państwo widzieli te toalety imienia Trzaskowskiego w Warszawie po sześćset tysięcy złotych. Jak można zbudować toaletę za sześćset tysięcy złotych? To dom można za to zbudować, a nie toaletę. Co to jest toaleta z funkcją schronu przeciwatomowego, że to tyle kosztuje? A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na tą krytykę? Wiecie, co zrobili? Drogą taką teraz stawiają też za sześćset tysięcy złotych. Tak się przejęli naszą krytyką. Tak się przejęli tym, że ludzie się z nich śmieją. Albo moja ulubiona inwestycja Trzaskowskiego. To wielkie gipsowe jajo z Placu Pięciu Rogów za dwieście tysięcy złotych. No kto z państwa, gdybyście mieli wolne dwieście tysięcy złotych, żeby na coś wydać, to byś sobie kupił gipsowe jajo. No nikt! Samochód byście nowy sobie kupili, dom wyremontowali, ale nie gipsowe jajo. Oni przeznaczyli wolne dwieście tysięcy na gipsowe jajo. A wielkie kwoty wydają tak samo bez sensu, jak i mniejsze, tylko tego mniej widać, bo to, że to toaleta nie powinna kosztować sześćset tysięcy, ten słupek dziesięć tysięcy, to każdy widzi. A że autostrada powinna być tańsza, że jakiś remont powinien być tańszy, że jakieś drogie uzbrojenie powinno być tańsze, to zwyczajny człowiek tego nie widzi, bo się na tym nie zna. To tam dopiero pieniądze giną nie wiadomo gdzie.
Albo jaki my w tym mamy interes, jako polscy podatnicy, żeby wysyłać socjal na Ukrainę? Dlaczego my wysyłamy cały czas osiemset plus na Ukrainę, na ukraińskie dzieci, które uczą się w ukraińskich szkołach i mieszkają na Ukrainie? Jaki my mamy w tym interes? To polscy podatnicy po to pracują, po to płacą podatki, żeby pieniądze szły na wschód? Albo dlaczego to jest tak wymyślone, że Polak w Polsce, żeby pójść do lekarza, musi zapłacić składkę zdrowotną, a Ukrainiec nie musi, ma za darmo, tylko dlatego, że jest Ukraińcem. To paszport ukraiński w Polsce daje więcej uprawnień niż paszport polski? Dlaczego to jest tak zorganizowane? Dlaczego jest jakaś turystyka medyczna, że przyjeżdżają do Polski się leczyć za nasze? Nie u siebie niech płacą podatki, tam niech się leczą, a nie u nas. Powinno być tak, że pieniądze polskich podatników są przeznaczane na problemy i wyzwania Polaków, a nie naszych sąsiadów. Oni mają swoje pieniądze, niech wydają na swoje potrzeby. To trzeba jak najszybciej zrobić. Nasi politycy nie szanują naszej pracy, naszych pieniędzy, nie szanują też naszej tradycji, naszych przodków, naszej historii. Znowu Trzaskowski. On prawie co roku, od kiedy został prezydentem Warszawy, próbuje zakazać przejścia Marszu Niepodległości. Przeszkadza prezydentowi Warszawy, że Polacy chcą świętować odzyskanie niepodległości w stolicy swojego państwa. Boli go widok tej wielkiej rzeki, tych biało-czerwonych flag. Przeszkadzają mu biało-czerwone flagi. Przecież gdyby te flagi były tęczowe, to tam pierwszy by pobiegł na tych swoich obcasach defilować w Paradzie Równości. Ale są biało-czerwone, to ma z nimi problem, chce zakazać. Ale zobaczcie Państwo, że aż nie jest w sumie tak źle, nie? Chyba jednak jesteśmy zamożnym narodem, na tyle rzeczy nas stać. Mamy pieniądze na te gipsowe jaja, stać nas na te toalety za sześćset tysięcy, stać nas, żeby leczyć i utrzymywać Ukraińców, stać nas na najdroższe kredyty hipoteczne w całej Europie i jeszcze nam zostaje na najdroższy prąd w całej Europie. Zobaczcie, ile rzeczy jesteśmy w stanie sfinansować z tego, co zarobimy. Tylko ktoś mi powie, że no z tym prądem, no to już nie jest wina naszych polityków, że o to to już się nie czepiajmy, że to Zielony Ład, że to Unia Europejska, że to polityka klimatyczna, że to przez nich prąd jest taki drogi. I jest w tym trochę racji. Oczywiście Zielony Ład sprawia, że nasze rachunki rosną, no ale przepraszam, Zielony Ład jest w Unii Europejskiej wszędzie taki sam. To czemu akurat w Polsce prąd jest taki drogi? Dlatego, że energetyką też zajmuje się ta banda nieudaczników nasi politycy. I tak się tym tematem zajęli. Zobaczcie Państwo, że wszyscy dookoła Polski mają elektrownie jądrowe, a my nie mamy. Maleńka Słowacja ma dwie elektrownie jądrowe, a my nie. Od dwudziestu lat słyszę, że będą w końcu budować elektrownię jądrową. Słyszę tylko. Już spółkę, mówią, spółkę już powołaliśmy do budowy elektrowni, spółka już ma prezesa, prezes już zarabia sto tysięcy złotych miesięcznie, to już zaraz na pewno będzie. No po czym dwadzieścia lat i nie ma. I teraz mówią, że jak nie będzie żadnych opóźnień, już widzę jak nie będzie, to może jakimś cudem za dwadzieścia lat zbudują. Żeby czterdzieści lat Budować jedną elektrownię? Przecież to nie jest tak, że wszyscy budują czterdzieści lat. No Bangladesz rok temu skończył budowę elektrowni jądrowej i zajęło im dziesięć lat. Co my mamy zrobić? Ściągnąć polityków z Bangladeszu, żeby się tym zajęli? Na pewno są tańsi od naszych, a coś potrafią jeszcze zrobić, bo już to pokazali, a nasi nie. Zobaczcie też Państwo, że za co oni by się nie wzięli, to my, to raz, że nie działa, a dwa, że we wszelkich rankingach my zawsze jesteśmy pod sam koniec, na szarym końcu, pomiędzy jakimiś dzikimi państwami. W energetyce jądrowej dwadzieścia lat za Bangladeszem, w ochronie zdrowia sześćdziesiąte miejsce, za Azerbejdżanem, za Libanem. Ranking systemów podatkowych, sześćdziesiąte trzecie miejsce na sześćdziesiąt cztery badane państwa. Tylko w Peru jest gorzej niż w Polsce. Wszędzie to samo. Sztuczna inteligencja. Ostatnio nas Amerykanie umieścili pod tym kątem między Mongolią, Kirgistanem i Burkina Faso. I powiem wam, że ja się Amerykanom nie dziwię, bo Amerykanie nas nie znają, znają naszych polityków i wyciągają wnioski na podstawie tego. Jak ostatnio do Warszawy przyleciał prezes Google'a ogłosić inwestycje Google'a w Polsce w sztuczną inteligencję. To mu zrobili konferencję prasową z samym premierem Tuskiem. No i wychodzi prezes Google'a i ogłasza, że wielka firma Google w Polsce przez pięć lat zainwestuje pięć milionów dolarów. Ile to jest pięć milionów dolarów? To jest trzydzieści toalet Trzaskowskiego. W Google to na papier toaletowy i kawę więcej wydają niż to niby wielką inwestycję. Normalnie dziesiątki miliardów inwestują nas pięć milionów i obok tego nie stoi premier Tusk i się cieszy jak głupi z pięciu milionów dolarów. Jak widzę takie sceny, się czuję poniżony. Się czuję jak obywatel jakiegoś dzikiego państwa, gdzie przyjeżdża kolonizator, pokazuje takie świecidełka, paciorki, a miejscowy władca się cieszy z tego jak głupi. Zupełnie jak ten Tusk. Albo kto w Polsce jest ministrem rozwoju i technologii? To się chyba w teorii powinien zajmować takimi rzeczami, co tu powinien ściągać tą technologię, inwestycje. No powinien, no tylko problem jest taki, że tym ministrem jest Krzysztof Paszyk. A wiecie państwo, co potrafi Krzysztof Paszyk? Nic nie potrafi. Leni nie rób, polityk zawodowy, bez żadnej wiedzy i doświadczenia. Całe życie w polityce. Tylko jedną rzecz robił. Jedną pracę miał poza polityką, a i tak z nadania politycznego. Raz był zastępcą dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Pile. To co on potrafi zrobić? Co on potrafi powiedzieć Amerykanom? Żeby uważali na takim trudnym rondzie w Pile, bo mandat można dostać? No bo do tego ma wiedzę i doświadczenie. Na tym się zna, ale nie na technologii, nie na sztucznej inteligencji. I problem z naszym państwem polega na tym, że wszędzie jest jak z tym Paszykiem, że na samej górze ministrem, szefem jakiejś agencji albo instytutu robią jakiegoś polityka, co się na niczym nie zna, bo zawsze był tylko politykiem. Nic nie potrafi zrobić i zatrudnia tylko swoich kolegów, swoich kolesi partyjnych. I ci znowu nic nie potrafią zrobić i znowu zatrudniają swoich kolegów. I efekt jest taki, że od samej góry do samego dołu, na wszystkich stanowiskach decyzyjnych są ludzie, którzy nic nie potrafią. Więc się potem nie dziwmy, że nic w tym państwie nie działa. I my lądujemy ciągle za Bangladeszem, za Mongolią, za Burkina Faso, bo się wszystkim zajmują ludzie, co się do niczego nie zadają.
A prawdziwi eksperci, specjaliści, ludzie z wiedzą, doświadczeniem, kompetencjami nie są w stanie awansować, nie są w stanie przebić się przez ten partyjny beton. Dlatego to jest, proszę Państwa, nasze zadanie. To my musimy wreszcie skruszyć ten partyjny beton, bo to od dwudziestu lat się nic nie zmienia. Jak my tego nie zrobimy, to dalej będziemy żyli w tym bagnie, dalej będziemy żyli w tym państwie z przemoczonego kartonu, sklejanego na trytytki. Jeżeli nie skruszymy tego partyjnego betonu, to dalej będzie tak, jak było, a tu trzeba w końcu coś zmienić, żeby wreszcie mieć jakieś normalne, poważne państwo. A wracając do tego Zielonego Ładu. Tą bzdurę to trzeba jak najszybciej odrzucić. Już nikt w to nie wierzy. Stany Zjednoczone się wycofały z Zielonego Ładu. Chiny, Indie na potęgę budują nowe elektrownie węglowe. Afryka się nigdy tym nie przejmowała, tylko my. Unia Europejska zostaliśmy z tym, jak ostatnia wioska Galów Asterixa, wierząca, że trzeba się zamienić w skansen, obniżyć poziom życia, zniszczyć przemysł tylko po to, bo ci wariaci tego chcą, że ci wariaci, Trzaskowski wierzy, że planeta płonie, że ci ostatni odklejeńcy, co się przyklejają do dróg w Warszawie, że oni też w to wierzą. Ta Greta Thunberg, wydajcie biliony złotych. Koszt Zielonego Ładu jest biliony złotych. Po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na osobę. Po dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Na co my to mamy wydać? Na te remonty klimatyczne, wymianę drzwi, okien, dachów. Mają być przymusowe remonty klimatyczne. Nie będzie można kupić samochodu spalinowego, tylko elektryczny, znacznie droższy. Mamy zamknąć przemysł, huty, elektrownie, kopalnie, zniszczyć rolnictwa. I w imię czego to wszystko? Co my dostaniemy w zamian? To, że jak się uda, a się nie uda, to za dwadzieścia lat będzie jeden stopień chłodniej. No brzmi jak świetna inwestycja. Jakbym w Amber Gold inwestował. Idźcie Państwo do swojej babci, bo babcie to są bardzo mądre i rozsądne kobiety. I powiedzcie babci tak. Mam, babciu, świetny pomysł, to taką świetną inwestycję. Niech babcia jakimś cudem ze swojej emerytury odłoży dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i zainwestuje w to, że babci za dwadzieścia lat było jeden stopień chłodniej. To babcia się za głowę złapie. Powie, wnusiu, cóżeś ty wymyślił, co za głupota. Jakie dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w to, żeby było mi chłodniej? No ale właśnie taką inwestycję to ma dla nas nasz rząd. To nam właśnie proponuje. I się dziwi, że się nam nie podoba. No tak, to mi się nie podoba. Już wolałbym te dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych to przeznaczyć na gipsowe jajo do ogrodu. Nie żeby było mi chłodniej za dwadzieścia lat. Przez Zielony Ład rosną ceny prądu, ceny ogrzewania, rosną koszty produkcji. Przemysł się zamyka, przenosi się do Azji. Dobrze płatne miejsca pracy dla inżynierów, miejsca pracy w przemyśle też przenoszą się do Azji. A do Europy, do Polski to się przenoszą inżynierowie, tylko że z Afryki. To nie jest dobra zamiana. My nic na tym nie skorzystamy. To nie idzie w dobrym kierunku. Wszędzie, gdzie pojawiają się masowe migracje z Azji, z Afryki, wszędzie masowo rośnie przestępczość. Szwecja, kiedyś najbezpieczniejsze miejsce na ziemi, a teraz w jeden rok sto pięćdziesiąt zamachów bombowych, czterysta strzelanin, kilkadziesiąt stref no-go, gdzie policja nie ma wstępu, bo jest zbyt niebezpiecznie.
I to nie tak, że Szwedzi, nie wiem, od globalnego ocieplenia coś im się w głowę stało, pogrzało i zaczęli do się strzelać. dziewięćdziesiąt siedem procent sprawców strzelanin w Szwecji są imigranci i dzieci imigrantów. dziewięćdziesiąt siedem procent. Szwedzi dalej są spokojni, ale już niestety nie żyją w spokojnym kraju, bo sobie sprowadzili masowo migrantów. I niestety tak jest w całej Europie Zachodniej. Niemcy. Odstawcie to. Jedno i drugie, odstawcie. W Niemczech jest olbrzymia nadreprezentacja przestępców wśród cudzoziemców. Olbrzymia. I teraz też nie jest tak, że wszyscy cudzoziemcy, każdy kto przyjeżdża, to on nagle robi złe rzeczy, napada ludzi, jest bandytą. To zależy skąd przyjechał. I teraz zagadka. Tylko jak ktoś oglądał Mentzen Grilluje, niech nie podpowiada. W Niemczech obecnie mieszka trzydzieści dziewięć tysięcy obywateli Japonii i dwadzieścia sześć tysięcy obywateli Algierii. I jak państwo myślicie, ile przestępstw z użyciem przemocy popełniło dwadzieścia sześć tysięcy, tfu, trzydzieści dziewięć tysięcy tych Japończyków w Niemczech? Zero? Blisko, bardzo blisko, proszę państwa. Dwa. Na trzydzieści dziewięć tysięcy Japończyków. Spokojny naród ci Japończycy, prawie jak Polacy, nie? A teraz, a ile przestępstw z użyciem przemocy popełniło dwadzieścia sześć tysięcy obywateli Algierii w Niemczech? Więcej niż dwa, nie? Ile razy więcej? dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt? sto! sto! No, nie doceniacie możliwości Algierczyków, proszę państwa. tysiąc siedemset, osiemset razy więcej niż Japończycy. osiemset razy więcej. Jak w świetle takich danych dalej można wierzyć tym lewakom, że wszystkie kultury są takie same i że wszystkich można wpuścić, bo nic złego się nie wydarzy? Nie, kultury nie są takie same, różnią się pomiędzy sobą. Są kultury takie jak nasza polska piękna kultura, gdzie ludzie się szanują, gdzie jest porządek, bezpieczeństwo, gdzie nie jest tolerowana przemoc. No ale są też niestety kultury, gdzie jest zupełnie inaczej. I jak się masowo ludzi z tamtych kultur ściąga do Europy, to ich zwyczaje też niestety przechodzą do Europy. I tak jest w całej Europie Zachodniej. Wielka Brytania przez ostatnie dwadzieścia lat liczba, przest- liczba gwałtów zwiększyła się siedmiokrotnie. Z dziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy gwałtów każdego roku. Te sześćdziesiąt tysięcy kobiet dodatkowych gwałtów każdego roku, które przechodzą tą wielką tragedię, potem mają tą wielką traumę. Są ofiary lewicowej polityki otwartych granic, tej multikulti, tej otwartości na różnorodność. To są ich ofiary. Wychodzą tacy lewicowi politycy, mówią, patrzcie, my jesteśmy dobrzy ludzie. Tak dobrzy ludzie jesteśmy, że dla wszystkich chcemy dobrze. Dlatego wszystkich tu zapraszamy. Wszyscy przyjeżdżajcie. No i przyjeżdżają. Tam sześćdziesiąt tysięcy kobiet jest tak krzywdzonych każdego roku. Są ofiary tych polityków i tego, co oni zrobili z Europą Zachodnią.
A dlaczego nie protestowali Brytyjczycy? Dlaczego dopiero niedawno były masowe protesty antyimigracyjne? Dlaczego nie zareagowali w porę? Bo nie wiedzieli, co się dzieje. Bo tam nie ma wolności słowa, tam nie można mówić, jakie są statystyki, bo się za to siedzieć idzie. W Wielkiej Brytanii jest ustawa, jak wszędzie na Zachodzie, o mowie nienawiści. W tym momencie z przepisów ustawy o mowie nienawiści w Wielkiej Brytanii siedzi w więzieniach trzy tysiące osób. Myślozbrodniarze. Tweeta napisali, dzień później mieli policję w domu, a tydzień później wyrok. Dwa albo trzy lata więzienia. W Niemczech nawet politycy dostawali po dziesięć tysięcy euro grzywny za mówienie, jaka jest przestępczość wśród Afgańczyków w Niemczech. I w Polsce chcą zrobić dokładnie to samo. Z tydzień temu ta polska nieszczęsna, uśmiechnięta koalicja też przegłosowała naszą polską wersję ustawy o mowie nienawiści i też trzy lata więzienia ma grozić za nawoływanie do dyskryminacji. Ale wiecie państwo co? Ja dalej będę nawoływał do dyskryminacji. Bo jeżeli Algierczycy dokonują osiemset razy więcej przestępstw, to my nie chcemy tych przestępstw w Polsce. Chcemy spokoju i bezpieczeństwa. I głęboko wierzę, że w Polakach są olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku. Polacy rozumieją, co się dzieje. Polacy nigdy nie zgodzą się na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Polacy ochronią swoje córki, siostry, żony, matki. Bo Polacy są bardzo rozsądni. Nigdy nie zgodzimy się na masowe migracje. Nie pozwolimy na to. I na... I nawet Tusk zauważył, co Polacy o tym myślą i zdanie zmienił. Przecież dwa lata temu to on mówił, że są dobrzy ludzie, wpuśćmy ich wszystkich, pizzę im tam zamawiali na granicę. Trzaskowski z pieniędzy warszawiaków kilkaset tysięcy złotych dofinansowania na ten paszkwil Zielona Granica, gdzie lżono funkcjonariuszy Straży Granicznej Wojska Polskiego za to, że bronią granicy przed najeźdźcami. A teraz Tusk zmienił płytę, mówi nie, nie będzie migracji, on się nie zgodzi. No mówi, a co robi? Toleruje to, że nam Niemcy podrzucają swoich migrantów przez granicę. Uruchamia czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców za pół miliarda złotych. To po co mu te centra, jak ma nie być migrantów? No chyba że będą migranci, ale to by przecież znaczyło, ciężko uwierzyć, że Tusk nas oszukał, że prawdy nam nie powiedział. Wierzycie państwo, że Tusk mógł nam prawdy nie powiedzieć? No nie, nie, przecież nie każdy, tylko nie on, no Donald by tego nie zrobił. A wiecie, po czym poznać, że Tusk kłamie? Bo rusza ustami! Żadne słowo mu nie wierzyć. Mówi, która godzina, sprawdzamy na zegarku, czy nie kłamie. Ale dobrze, że powiedzieliście, że rusza ustami, bo na poprzednich spotkaniach to mi krzyczeli, że dlatego, że jest rudy. <laughs> Nie wiem, co mają ludzie do rudych. No, Tuskowi tyle można zarzucić, no ale że to nie jest najgorsza rzecz w nim, że jest rudy, nie? I zobaczcie też państwo.
Że te wszystkie złe rzeczy, o których mówię, te skomplikowane podatki, drogi prąd, pakt migracyjny, zielony ład, niedziałające, niedoposażone wojsko, to przecież to nie jest wina Polaków. To jest wina naszych polityków, to oni do tego doprowadzili. Nie Polacy. Polacy nigdy nie popierali takich rozwiązań, nie głosowali za nimi. Tylko politycy. Dlatego Polacy wreszcie zasługują na innych polityków. Polacy zasługują na to, żeby wreszcie w Polsce naprawdę coś się zmieniło. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Gdy zostanę prezydentem, nie podpiszę żadnej ustawy, która komplikuje albo podnosi podatki. Ani jednej. Żadnego podatku więcej nic im nie dam. Polacy zasługują na tanią energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu. Spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice. Nie pozwolę na masowe migracje. Nie będziemy się stosowali do paktu migracyjnego. Jeżeli jeszcze raz przyjedzie tu jakiś radiowóz niemiecki z ich migrantami, to im go zarekwirujemy, a policjantów aresztujemy. Są ich migranci, ich problem, niech nam ich nie podrzucają. A jak o bezpieczeństwie mowa, to nie pozwolę na wysłanie polskiego wojska na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę na to. Polacy zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jeżeli zostanę prezydentem, to oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy w Polsce, to się dopasowywali do polskich interesów, do polskiej kultury, polskiego prawa i do polskiego języka. Bo tu jest Polska, to my tu jesteśmy u siebie, to oni mają się dostosować do nas, a nie my do nich. Marzy mi się, proszę Państwa, taka silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chciałem Polski silnej, poważnego państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale wreszcie zajmuje się tym na poważnie. Chciałem Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje, nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy też Waszyngtonu. Chciałem Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej poważną polską politykę historyczną, ale Polski dumnej, zamieszkałej przez dumnych i wolnych Polaków, przez ludzi, którzy są panami swojego losu, kowalami swojego życia, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, na co chcą wydać swoje pieniądze. Bo to nasze życie, mamy jedno życie. Mamy prawo je przeżyć po swojemu, tak jak my chcemy, a nie jak chcieliby jacyś politycy. Chciałem też Polski bogatej, bogactwem Polaków, z gospodarką opartą o polskie przedsiębiorstwa, z niskimi i prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami. Taka Polska mi się marzy. Silna, dumna, bogata i bezpieczna. Mam wielką nadzieję. I po każdym kolejnym spotkaniu, po każdym kolejnym tygodniu coraz większą wiarę, że wreszcie w Polsce coś się zmieni i taką Polskę właśnie zbudujemy. Dla nas, naszych dzieci i naszych wnuków. I mam też nadzieję, że Państwo też chcecie takiej Polski. Chcecie niskie i proste podatki? Szczelne granice? Prezydenta, który dba przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie na nie w tych wyborach osiemnastego maja. Bardzo Państwu dziękuję. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Do zobaczenia.